Siemano! Witam was w kolejnym odcinku Skyrimów. Otóż tak jest, widzimy się kolejnego dnia, a ten odcinek nagrywam tydzień po poprzednim. Hurra! I w zasadzie to patrzyłem sobie się tak na ten wózek i myślę, że jest on naprawdę bardzo dobrą metaforą tego kanału. W zasadzie no to po prostu sobie tak tutaj leży w tym płonącym strumieniu. Nie, nie płonącym, tylko płynącym strumieniu. I w zasadzie to nic się z nim nie dzieje, tylko tak leży, tutaj jeszcze pies siedzi pod wodą. Tutaj, no w każdym razie. Ale wystarczy to jedno popchnięcie, taki jeden taki na przykład adwent, żeby wziąć go, wysłać w dół wodospadu i po prostu, żeby się spierdolił na ziemię. No ale tak, dzisiaj nie zajmujemy się wózkiem, ale zajmujemy się czymś innym. Mianowicie w tej oto jaskini, przynajmniej z tego co słyszałem, jest jeden pomniejszy quest, którego chyba jeszcze nigdy nie zrobiłem. Który to odblokuje nam pewnego towarzysza, który chyba nawet jeszcze nigdy nie znalazłem, przynajmniej tak mi się wydaje. A więc zobaczmy. Przęszcz czarnego ruczaju. Okej, a więc zobaczmy, co właściwie tutaj jest. Mamy tutaj standardowo urny i kufry. Coś, czego naprawdę już nie chcę mi się przeszukiwać. W ogóle jaka ładna poświata tutaj, damn. O, for the love of God. Falmerzy, naprawdę. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie, mamy to. Ta poświata już mi coś mówiła, wiecie? No, ale powiem... Oh, come on. Powiem, że design jaskini w Skyrimie jest naprawdę znacznie przyjemniejszy od tego w Oblivionie i to po prostu widać na przykład w miejscach takich jak to. Czyli na te rybki pływają, to wygląda pięknie, a to jest tylko jakaś tam losowa jaskinia na uboczu. No ale tak, oczywiście mamy tutaj też tutaj, ale oczywiście mamy też tutaj jednych z tych pięciu rodzajów przeciwników w Skyrimie, którzy są po prostu levelowani, żeby zrobić więcej rodzajów. I czy tak naprawdę ja już tutaj przypadkiem nie byłem? Bo nie mam pewności. Chwila, moment, tutaj jest kufer. Drobny klejnot do... Po co ja to w ogóle przeszukuję? Już mam tutaj wszystko. Wszystko, co nie jest unikalnym lutem.
To się nazywa praca zespołowa.
Nienawidzę tego, w jaki sarkastyczny sposób Serana to mówi. Ale dobra, dobra. Tak właściwie jak się dostać na górę? Bo to mi wygląda... Okej, chwilę, moment. Może mam pójść na bok. Może mam pójść na bok i po prostu się później tam jakoś tak dostaniemy i po prostu zeskoczenie w dół będzie skrótem. Zobaczymy. Bo już tutaj widzę, że są jakieś schodki na górę, a więc kokony. O, to jedna z tych krat. O, i jest tam ten NPC, po którego chciałem przyjść. Jest tutaj Argonianin, który to jest tak naprawdę jedynym argoniańskim towarzyszem w grze. Właściwie nie mam pewności. Tak, jedynym argoniańskim towarzyszem w grze. No ale tak, co to jest? Kompletny wykaz zaklęć broni. No już chyba niestety sobie zaklinania tak za bardzo zwiększyć nie mogę. O, come on. Naprawdę myślicie, że możecie mi coś zrobić? To jest już po prostu aż śmieszne.
Dziwi mnie, że ten pies w ogóle jeszcze żyje. Dobra, ale musimy się teraz jakoś dostać na dół do niego. To jest ten problem. Chwila, moment. Tutaj jest jakieś ukryte przejście.
Nie przeszkadza mi ciemność, ale już dość czasu spędziłam w jaskiniach.
Być może, tak to wygląda. Serana, zamknij się, proszę. Czy naprawdę Serana jedyne co robi, to tylko narzeka, nieważne co się dzieje. A, jest za jasno, jest za jasno, słońce parzy. A później, a, jest za ciemno, jest za ciemno, za długo w jaskiniach byłam. No, kobiety, co mam powiedzieć. I tak przy okazji, nice, właśnie zabiłem tego falmera tą pułapką, która tam stała. Tego się nie spodziewali. Dobra, to wygląda jak mniej więcej tamto miejsce, w którym byłem wcześniej, ale widziane od drugiej strony. Czy tak jest? W sumie to nie mam pewności, bo jak na razie przyszedłem tutaj tylko po jednego Argonianina, który sobie siedzi tam w studni. I jak na razie przychodzę tutaj dungeon pełen falmerów i nie mam pewności, jak się do niego dostać. I to jest ten problem, który teraz mam. Dobra. Jakoś na pewno tam idzie się dostać. Zaraz się przekonamy tylko jak. Mam tylko nadzieję, że tutaj nie zginę, ponieważ to by oznaczało, żebym musiał przechodzić wszystko na nowo. A mógłbym też zrobić quick save'a, ale problem z quick save'ami jest taki, że zajmują zdecydowanie za długo. Po prostu strasznie trzeba czekać, aż ten quick save się zrobi. To jest taki sam loading screen, jaki jest przy tym, kiedy po prostu nacisnę escape. Znaczy, nie nacisnę escape, tylko miałem na myśli ten. Dobra, chwila, moment, bo teraz się chyba wracam. Chwila, moment, nie, nie, nie. Tutaj jest coś innego, tutaj jest coś innego. Zobaczmy. Nie, tutaj jest wyjście. Nie to, czego szukałem. Chwila, moment, bo tu jest chyba takie bardziej wejście od dupy strony, a więc zapewne będziemy w stanie jakoś się jeszcze dostać do tej studni. No, on tam jakoś musiał wpaść. Bo tutaj z tego już się robi niezły bałagan, bo tutaj jest pies, tam gdzieś Serana sobie biega, tam gdzieś Karzo jeszcze strzela. Tylko jak mam się dostać do tego Argonianina? Bo te szpony... Chwila, moment. Przyszedłem stąd. I tutaj był ten Argonianin. Gdzieś w tej zapadni. I na logikę musiałem jakoś otworzyć tę zapadnię, żeby się dostać do niego na dół. Tutaj jest dźwignia. Dopiero teraz ją zauważyłem. Czyli jednak było tutaj jakieś ukryte przejście, tylko nie tam, tylko tutaj. I tutaj są schody, którymi dostanę się na dół do...
Pytania?
Masz jakieś pytania? <laughs> Tak po prostu zostajesz ratowany z jaskini. Masz jakieś pytania?
Z Czarnego Ruczaju. Powinienem był wiedzieć, żeby nie przepływać całej drogi do wodospadu. Proszę, wyciągnij mnie stąd. W porządku.
Okej.
Potrzebujesz czegoś?
Zgaduję, że w tym punkcie możemy się po prostu wrócić, no bo chyba właśnie zdobyliśmy to, po co tutaj tak właściwie przyszliśmy. Sens tego odcinka. Tego jakże krótkiego odcinka, który jest w tej serii krótkich odcinków. Ale który za to jest codziennie, ale jest to chyba coś. Dobra, to jest ten niższy punkt, przyszliśmy stąd, a więc chyba jeżeli po prostu wyjdziemy tędy, no to będziemy w stanie już sobie zaliczyć tego questa. I minutowy loading screen.
Dzięki.
Udało się, wyszliśmy.
Wydostałem się.
Gdzie są moi towarzysze? Halo, jest tutaj tylko Miko. Karzo! Serana!
Co jest z nim?
Nam przychodzi cieszyć się z twojego przejścia. Siedzimy w tym razem, tak?
Okej, Karzo i Sereny nie ma, jest natomiast on. Serio. Oni gdzieś zostali w tej jaskini, chyba ich będę musiał poszukać poza odcinkiem. No ale tak, w tym odcinku myślę, że już chyba skończyliśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Udało nam się wyciągnąć Argonianina z jaskini. I wrócę się jeszcze po Karze i po Seranę, ponieważ gdzieś tam się musieli zgubić w jakiś sposób. Być może aktywowali pułapki, no i pozdychali, zaklinowali się. Serena raz utknęła w jaskini, strzelając w ścianę. A więc zobaczymy. W sumie to kusi tak po prostu odejść sobie stąd z nim, wiecie? Tak po prostu takie, zostali w jaskini, wyciągnąłem tą dziwną jaszczurkę. Dobra, idziemy, zapomnijmy o nich. No ale tak, to było tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Moja postać znowu jest wkurzona. Na razie!